Na pulpicie klikamy opcję Rodzice. Następnie wybieramy grupę i otrzymujemy listę należących do niej dzieci. Widzimy, że te dzieci mają już przypisane konta rodziców. Mówi o tym cyfra w kółeczku. Teraz pokażę, jak dodać nowe konto rodzica do konkretnego dziecka. Klikamy imię i nazwisko dziecka, a następnie Utwórz. Wpisujemy imię i nazwisko rodzica. To jednak wciąż za mało, by utworzyć konto. Musimy uzupełnić wymagane dane kontaktowe. Adres e-mail lub numer telefonu, w zależności od tego, jaką drogą chcemy wysyłać powiadomienia do rodziców. Ważne, by zaznaczyć tę opcję, która potwierdza, że rodzic wyraził zgodę na otrzymywanie powiadomień na ten adres mailowy. Wpisując numer telefonu, pamiętajmy, by był to ciąg cyfr bez odstępów i myślników. I podobnie jak wcześniej, potwierdzamy zgodę. Rodzic na podane dane dostanie powiadomienie, by potwierdzić wyrażoną zgodę. Wprowadzone informacje zapisujemy, klikając Zapisz zmiany. Zachęcamy do zobaczenia naszych pozostałych filmików pokazujących inne funkcje platformy ePrzedszkole.